Thank you, bye bye. cztery godziny piętnaście minut i miasto nazywa się Chicago. Nie wiem jak wy, ale ja absolutnie kocham wszelkiego rodzaju lotniska i mógłbym mieszkać na lotnisku. To jest po prostu jakieś takie miasto w mieście, gdzie są własne prawa, właśni obywatele, właśnie. No się w ogóle jest absolutnie yy, super. A skoro jest lotnisko i skoro jest chwila, to chciałbym wrócić do serii, o której yy, zapomniałem jakiś czas temu. Trochę nie wiadomo yy, dlaczego. Yy, zawsze jak mam nagrywać, to sobie przypominam, że mam nagrać i potem sobie zapominam, że mam nagrać, więc dzisiaj przypomniałem. Czyli seria imieninowa. Moi drodzy, tak na szybko, imię, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać, o którym opowiedzieć, to jest imię Jacek. Miałem o nim opowiedzieć siedemnastego sierpnia, więc widzicie, ile minęło czasu, zanim mi się przypomniało, że mam o nim opowiedzieć. Co to jest Jacek? Chciałbym oczywiście nie z takiego pobożnego punktu widzenia, czyli tam o Matce Bożej, o Najświętszym Sakramencie, bo to jest w ogóle absolutnie piękne w Świętym Jacku, ale to sobie możecie znaleźć. Natomiast bardzo mi się podoba, że imię Jacek nie jest jakieś takie ekstra, nie wiem, biblijno, jakieś pobożne, tylko imię Jacek pochodzi z greki. Jacyntos, Hiacynt, zlatynizowana wersja, jest związane z mitologią grecką, z pewnym bożkiem. I to jest w ogóle super sprawa, dlatego że Hiacynt był ulubieńcem Apollina, a Apollin był, no że tak powiem, w niezbyt sympatycznych relacjach z Zefirem. I kiedyś Apollin rzucił chyba jakimś dyskiem w Zefira, w sensie tak się wkurzył, no ale Zefir jak to Zefir, nie? On jest od wiatrów, po prostu skierował ten dysk gdzieś indziej i dostał tym dyskiem właśnie yy, Hiacynt i w ten sposób zginął. I mówi, łomatko, i w ten sposób, yy, mówi mitologia grecka, w tym miejscu, gdzie leżało ciało Hiacynta i krew wsiąkła w ziemię, to w tym miejscu wyrosły kwiatki, które właśnie są o jego imieniu, czyli hiacynty. Mówiąc krótko, yy, Hiacynt to jest ktoś, kto oddaje życie i z tego życia się rodzi piękno, rodzą się kwiaty, rodzi się coś cudownego. Kwitnie wszystko w związku z tym, że on y, ofiarowuje swoje życie. Więc jeżeli chcesz, żeby twoje dziecko miało zdolność do takiej miłości, żeby było w stanie oddawać życie i żeby rodziło się z tego piękno, daj mu na imię Jacek. Albo jeżeli masz na imię Jacek, to Jacku, ucz się, ucz się właśnie tego, że jesteś powołany do oddawania życia po to, żeby rodzić piękno.